Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczcie, mamy panel już przekręcony, czterysta osiemdziesiąt watów. To jest renoweczka Master. Tu jeszcze pan miejsce ma na dachu, żeby sobie zamontować yy, cyberdach. W środku jeszcze jest pusty. A tu wejdę, wam pokażę. Tu mamy naszego kierownika. Niestety już jest w swoim wieku, potrzebuje ławeczki do siedzenia, żeby dobrze myśleć. Co to, panie Marcinie, będzie?
Czekaj, poczekaj, poczekaj, bo nie mam wszystkich części.
Co to jest?
Już obudowa bezpiecznika, rozłącznika, widzisz?
Tak, widzę, że re regulator będzie.
Poczekaj, idę po śrubokręt.
Victrona sto na trzydzieści.
No, poczekaj.
Kabelki od solara mamy tutaj, w peszelku. Tutaj w tym słupku i tam przez dziurkę do góry przez przelotkę. Regulatorek będzie nam tutaj zamontowany. Doprowadzimy tutaj kabelki. Dodatkowo jeszcze tutaj dla pana to podłączymy, bo chciał. I później tutaj przepuścimy kable do akumulatorka R-Lita. A, jeszcze będzie tutaj zamontowany
Dzień dobry.
hebelek, żeby prąd można było sobie rozłączyć.
Już zabawę.
A ławeczka to się przydaje na narzędzia. Tu jeszcze mamy skrzyneczkę. Tu mamy pana Mirka.
Dzisiaj pracować?
Tak jest. A więc jak ktoś potrzebuje profesjonalnego doradztwa oraz montażu każdego typu instalacji, czy to na kamper, czy to na przyczepę, czy to na dom, zapraszamy serdecznie do Szczecina, do świata akumulatorów na Gryfińskiej sto sześć. Serdecznie pozdrawiamy.